Dziś bardzo kobiecy vlog o tym, co noszę w letniej kosmetyczce, czego w ogóle lubię używać o tej porze roku. Witajcie na pokładzie, kosmetycznym pokładzie Green Canoe. Zaczynamy.
Ouh là là! Ouh là là! Ouh là là!
Mam trochę wrażenie, że te najbliższe odcinki, które będą teraz na kanale, to jest taki koncert życzeń, bo tak naprawdę to Wy poprosiliście o te odcinki, a my pomyśleliśmy, że oczywiście jak najbardziej zrealizujemy je wszystkie. Będą wnętrzarskie, będą ogrodowe, ale będą też takie lifestyle'owe, o które oczywiście, że głównie Panie poprosiły. I bez przedłużania, słuchajcie, zaczynamy. To nasze dzisiejsze ulala będzie dotyczyło kosmetyków, których ja używam latem i co w ogóle się znajduje w tej mojej letniej kosmetyczce, bo jak się domyślacie, to są trochę inne kosmetyki, aniżeli te, których używam zimą. Raz, że odkryłam nową, fajną polską markę, za chwilę Wam o niej opowiem, pokażę, czego dokładnie z niej używam, a dwa, że trochę się przestawiłam na tą porę roku, chroniąc cerę też przed silnymi promieniami słonecznymi. I to od tej grupy kosmetyków zaczniemy, bo rzeczywiście latem nie wychodzę z domu, nie, naprawdę bardzo rzadko mi się zdarza, zanim nie użyję tego typu kosmetyków. Pokażę Wam jeden po makijażu, ale jeszcze zanim w ogóle zacznę ten makijaż robić, zawsze używam tych naszych kropelek. Już w zeszłym roku Wam pokazywałam i na Instagramie, myślę, że chyba tutaj może też mówiłam o nich. Marka Vagheggi, które znajdziecie u nas w butiku i te kropelki to jest moje takie naprawdę dzień w dzień używane, zresztą uwielbiam je dlatego, że są bardzo delikatne, wchłaniają się w 5 sekund, nie robią żadnego nalotu na twarzy, no taki kosmetyk marzeń, można powiedzieć. I też w różnych kosmetykach kolorowych, których używam, też się staram, żeby właśnie ta ochrona jednak była, no bo wiecie, jeżeli jest rzeczywiście takie fajne, dobre lato, tak, na które my wszyscy czekamy, to warto tą skórę zabezpieczyć, skoro to jest tak proste i mamy tak genialne kosmetyki. Latem jeszcze bardzo mocno dbam o tą skórę, która jest wystawiona na słońce i to, co widzicie w tej chwili, to jest moja ukochana maska z serii 75-15. Pod spodem Wam w ogóle linki dam do tych kosmetyków, których ja używam. Jest cała seria przeciwstarzeniowa i uważam, że jest genialna po prostu. Ja nie znalazłam lepszych kosmetyków, które by na mnie lepiej działały i te właśnie będę Wam rekomendowała. Ta maska i w ogóle ta seria kosmetyków właśnie używam o tej porze roku. A jeszcze zawsze też jak mówimy o kosmetyczce albo o torebce małej, to ja zawsze jeszcze w tego typu pudełeczkach sobie wkładam krem nawilżający. Tak właśnie, żeby gdzieś pod oko móc go sobie w tak zwanym międzyczasie użyć. I to jest też ten krem, który widzicie w tej chwili, taki bardzo długo działający, który też bardzo, bardzo lubię. I właściwie jeżeli chodzi o taką pielęgnację typowo letnią, jeśli chodzi o kremy, To te dwie serie to jest taki mój, no może jeszcze jedna w wersji też właśnie takiej podróżniczej, ta 30, którą w tej chwili widzicie, i śliwka, i kawa, to są takie dwa kremy, które warto mieć właśnie nawet po to, żeby przy podróży samolotem sobie gdzieś właśnie ją wrzucić. Te mniejsze gramatury kosmetyczne mi się zawsze bardzo przydają. Jesteśmy przy kremach, przechodzimy, słuchajcie, szybko do makijażu. Takie ciężkie fluidy latem ja zamieniam na kremy BB, takie kremy, które dają jakiś tam taki leciutki koloryt, ale jednak mają bardzo potężne właściwości pielęgnacyjne. I te dwa, o których chcę Wam opowiedzieć i których używam i odkryłam je całkiem niedawno. Marka Missha, kremy wyprodukowane w Korei, oba mają SPF-ki czy 42, czy 50, czyli bardzo wysoka ochrona. Pięknie kryją, super nawilżają, mają świetne takie właściwości, tak jak mówiłam, pielęgnacyjne. Bardzo pozytywnie jestem zdziwiona i myślę, że te kremy w ogóle zostaną ze mną. Będę jeszcze inne kosmetyki z tej marki później testowała. Jeżeli uznam, że też są warte rekomendacji, to na pewno Wam o nich opowiem. I właściwie oprócz tych kremów i oprócz korektora, który delikatnie punktowo jest używany przeze mnie, nie stosuję latem, wiecie, takich typowych, ciężkich fluidów, mocno kryjących, tylko właśnie to wszystko jest takie lekkie, leciutkie gdzieś, tak jak druga skóra trochę się zachowujące. Zresztą te kremy BB mają nawet w swoim opisie, że zachowują się jak druga skóra. Ewentualnie, jeżeli jestem gdzieś, nie wiem, na koncercie wieczornym, czy zależy mi, żeby ten makijaż był bardziej wypielęgnowany, to używam tego typu kompaktowych fluidów, właśnie tak jak ten, który widzicie, to jest ten, po który ja sięgam najczęściej i zawsze gdzieś go mam w takiej eleganckiej wieczornej torebce. Do konturowania twarzy tradycyjnie moja paletka, po prostu nie wiem już ile z Was kupiło tą paletkę z tej mojej rekomendacji i ja cały czas będę o niej mówić. Zresztą zobaczcie, widać po niej, że ona jest <laughs> naprawdę cały czas używana, to już róż do policzków się praktycznie kończy. By Terry i paletka, która jest w tak pięknym wybarwieniu, tak dziewczęcym i właśnie dającym tyle promiennego wyglądu, że myślę, że jej będę wierna całe długie lata. Zapowiedziałam Wam w tym filmie, że odkryłam nową markę i że będę chciała Wam o niej opowiedzieć i myślę, że to jest ten moment, bo skoro mówimy o różu do policzków, to właśnie ta marka, a mam na myśli Paese, to jest nasza polska marka, ma genialny róż o przepięknym wybarwieniu. Macie tam dwa odcienie, jeden jest taki bardziej różowy, drugi jest z numerem 2 i to jest właśnie taki róż, który leciutko wpada w tony morelowe, idealny w ogóle dla blondynek, tak myślę. Róż, który jest w kremie.
Tutaj może będzie teraz tak go dobrze widać. Nakładamy go, nie wiem, czy palcami, tak jak chcecie, czy gąbeczką. Ja nakładam pędzelkiem, jak Wam wygodniej. I z tej samej marki w kremie również będziecie mieli bronzer. Też ma kilka odcieni ten bronzer, musicie po prostu do swojej cery, do swojego kolorytu cery dobrać taki, który będzie Wam najbardziej pasował. Ja samą markę odkryłam dość niedawno i jestem nią zachwycona, po prostu mówiąc krótko. Po pierwsze to jest marka polska, po drugie mają własną produkcję, własne laboratorium, po trzecie mają połączenie jakby działania pielęgnacyjnego z tym działaniem, które ma służyć w upiększaniu, czyli kolorówka tak zwana potoczna. Wszystkie kosmetyki, które ja odkryłam od nich i które stosuję, bo oprócz różu do policzków, oprócz tego bronzera mam jeszcze takie pudry, które są wykończeniowe. To jest akurat oliwkowy, który też bardzo mocno Wam polecam, który poleciła mi też koleżanka i też jestem nim zachwycona. I jeszcze jest, słuchajcie, taki sobie fajny kremik. Podkład rozświetlający wielozadaniowy, tak to się nazywa, ale nie jest to taki tradycyjny podkład w rozumieniu, wiecie, podkładu, który maskę robi, tylko to jest raczej taki w mojej ocenie podkład przygotowujący właśnie do makijażu, który rozświetla tą cerę, powoduje, że się wygląda właśnie tak, jakby się prawie że wstało o poranku. I cały ten zestaw kosmetyków właśnie od PAESE to jest moja jedna wielka, duża rekomendacja. Na razie te Wam polecam, bo te sprawdziłam i te rzeczywiście mi się świetnie, no świetnie mi się sprawdzają, jeśli chodzi o takie codzienne używanie. Nie ukrywam, że o róż na policzkach jestem, odkąd tego używam, pytana non-stop przez Was. Także wiele dziewczyn już wie, że to jest ten, bo odpisywałam i nawet wklejałam dokładnie, jak on wygląda, a teraz już wszystkim naszym widzkom mówię. Bardzo tą markę polecam, bardzo ją lubię i myślę, że to będzie w ogóle moje odkrycie no, polskiej marki tego roku, jeśli chodzi o PAESE. Jak już mamy sobie makijaż zrobiony, jest ten róż, jest bronzer, no to oczywiście coś by wypadało na wykończenie. I ja używam takich delikatnych pudrów właśnie rozświetlających, takich typowo wykończeniowych. To są akurat dwie marki, które mi się bardzo fajnie sprawdzają. Na pewno też macie swoje jakieś ulubione. Tak jak Wam powiedziałam na początku tego odcinka, wszystkie kosmetyki w ogóle, których ja używam latem, mam wrażenie, że są takie lżejsze w stosunku do jesieni, do zimy. Na pewno nie mają mocnego krycia, na pewno są bardziej skumulowane na pielęgnacji, aniżeli na samym takim koloryzowaniu tylko i wyłącznie, ale też również mają te takie właśnie walory koloryzacyjne, że tak powiem, no bo każda z nas jednak leciutko lubi być latem też pomalowana. Mamy puder wykończający, no i często mnie też pytacie o oczy, czym ja mam właśnie teraz powieki pomalowane. Też nie jeden raz mówiłam o tym, że ja generalnie, słuchajcie, mój makijaż trwa naprawdę, z ręką na sercu Wam mówię, 5 minut, 7 minut. Ja Po pierwsze, nie lubię długo siedzieć przy tych kwestiach takich typowo makijażowych. Po drugie, zazwyczaj nie mam czasu, szkoda mi tego czasu na takie długie malowanie się, więc robię to naprawdę bardzo szybko i lubię generalnie rozjaśnić oko, właśnie użyć sobie troszeczkę różu, szybki jakiś krem BB, szybki puder i wio, i do pracy lecę, czy tam gdzieś tam. Na oczy, słuchajcie, używam tylko i wyłącznie jednego cienia, który gdzieś tak rozświetla to oko. Dwie marki na przemian, Kobo i Golden Rose. Widać po tych opakowaniach, że są używane. Bardzo je lubię, to są cienie, które leciutko dają takie wrażenie rozświetlenia. One nie są matowe. Ja lubię taki błysk latem właśnie, że to oko jest takie świeże i te Wam bardzo polecam. One mają lekki, cielisto-różowy odcień, właśnie są świetnym kontrastem dla rzęs, dla pomalowanych oczu. I skoro jesteśmy przy rzęsach, dwa tusze, których używam o tej porze roku, zresztą chyba o każdej, bo o Lancome Hypnose już Wam mówiłam nieraz. To jestem wierna temu dokładnemu tuszowi już nie wiem ile czasu, ile lat mogłabym powiedzieć. A ostatnio odkryłam tusz Pupa, Vamp, tak się nazywa. I to jest rzeczywiście też tusz, który ma po pierwsze bardzo szczoteczkę króciutką, która świetnie rozdziela rzęsy i też bardzo je pogrubia. Ja mam swoje rzęsy bardzo długie, zwierzę Wam się teraz, że one są tak długie, że przy malowaniu praktycznie, nie wiem, nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby mi się nie odbijały to na powiece. I nie jest to kwestia złej techniki malowania, tylko tego, że naprawdę te rzęsy są długie, po prostu same z siebie, więc ja kupuję tylko i wyłącznie tusze, które raczej pogrubiają, a unikam tych, które wydłużają rzęsy. Chyba że no nie jest taki, nie wiem, jakiś rewelacyjny właśnie tusz, że on świetnie się sprawdza, ale raczej skupiam się na tych pogrubiających i jeszcze na takich szczoteczkach, które świetnie te rzęsy rozdzielają. Te dwa rekomenduję Wam, one mi się bardzo, ale to bardzo świetnie sprawdzają właśnie w używaniu. No i usta na koniec, skoro już mówimy o tej letniej kosmetyczce, fajnie mieć coś połyskującego i też pielęgnacyjnego na ustach. Zaczniemy od pielęgnacji. Odkryłam, słuchajcie, taką fajną maskę, myślę, że można to tak powiedzieć. Tak ona sobie wygląda. Podlinkuję Wam oczywiście pod spodem nazwę. Najlepiej mi się sprawdza z tych masek, bo mam również te takie typowe maseczki na noc, właśnie używam też wazeliny, ale tą noszę w torebce właśnie latem. No i do tego błyszczyki. Błyszczyk, który już jest na tym kanale nie wiem ile lat, bo też ciągle o nim mówię, czyli Rimmel 150, to jest taki bardzo delikatny, fajny róż i odkryłam też fajny drugi błyszczyk Pupa, który lekko bardziej w tony morelowe, czyli znowu dla blondynek jest naprawdę bardzo fajny. Te dwa używam na przemian i w końcu też w mojej kosmetyczce pojawiła się szminka, ale taka szminka, wiecie, bardzo właśnie też delikatna i też od Pupa, od marki Pupa. I też tą szminkę bardzo lubię, też mi się sprawdza na zasadzie, że nie wysusza ust. Ja bardzo rzadko maluję usta, raczej używam błyszczyków czy właśnie takich kremów pielęgnacyjnych, ale te cztery kosmetyki razem używane sprawdzają mi się rewelacyjnie.
Lubię, słuchajcie, jak już jest ten makijaż sobie tak zrobiony, lubię użyć na koniec właśnie jakiejś takiej mgiełki, hydrolatu, czegoś takiego, co tą cerę nawilży, bo pamiętacie, mamy lato, jest słoneczny dzień, zakładajmy, że takie lato będzie. Skóra nasza jest narażona na słońce i mimo tych SPF-ów jednak fajnie by było, żebyśmy ją nawilżali. I ja na przykład w torebce ciągle noszę tego typu różne mgiełki albo nawilżacze. To, co teraz oglądacie, to jest marka Sielanka. Pięknie pachnie, fajne, naturalne składniki, rewelacyjnie mi się sprawdza. Zresztą od tej samej marki w mojej kosmetyczce letniej jest olejek do demakijażu z tej samej marki i też go bardzo lubię. Latem oprócz tych kremów, które Wam pokazywałam, bardzo często, zresztą widać tutaj nawet po tym toniku, że już jest go połowa, bardzo często używam toniki wszelakie. Ten akurat jest aloesowy i w ogóle te wszystkie właśnie nawilżające toniki, takie bardzo pielęgnujące, aloesowe moje ulubione, latem to jest, no właściwie jest, możecie być pewni na miliard procent, że są w mojej łazience czy w mojej torebce w kosmetyczce. A na koniec, jak już w ogóle jest ten makijaż zrobiony i jak gdzieś mam sobie wychodzić, mam oczywiście SPF kropelki, jeżeli używam BB, to on jeszcze jest w tym produkcie, a w torebce zawsze mam od Paese właśnie taką mgiełkę, która jest ochronną. Ona jest w ogóle generalnie i do twarzy, ale ja jej używam tu nawet właśnie na włosy. Jeżeli jesteście dziewczyny takimi blondynkami, które mają pasemka albo w ogóle rozjaśniane włosy, to warto je rzeczywiście chronić latem. Kilka lat temu Wam opowiadałam o tym, że ja nie ochroniłam włosów. Wydaje mi się, że w Budapeszcie wtedy byliśmy. I Wam opowiadałam, wtedy pokazywałam Wam pogodę, jaka była i ta pogoda i te 30 ileś stopni naprawdę zadziałało na moje włosy bardzo, ale to bardzo źle. Bo nie miałam właśnie takiego cuda i nie chroniłam tych włosów. Teraz już jestem nauczona tamtą sytuacją. Zawsze mam w torebce coś takiego i co jakiś czas sobie właśnie czy na twarz nanoszę, czy na włosy. Czyli widzicie, skupiliśmy się bardzo mocno latem na takiej pielęgnacji, ale też i na ochronie. I to jest właściwie, to jest wyróżnik tej mojej kosmetyczki letniej, że ja oprócz tego, że pielęgnuję i patrzę, bardzo mocno patrzę na to, czy te kosmetyki, których używam do makijażu, mają również właściwości pielęgnacyjne. Mam nadzieję, że te moje rekomendacje Wam się sprawdzą, jeżeli marki nie znaliście jakiejkolwiek. Jeżeli znaliście, to napiszcie proszę dziewczyny w komentarzach dla innych dziewczyn, czy Wam się sprawdzają, jak Wam się sprawdzają, jak to w ogóle wygląda. Na koniec jeszcze zerknęłam i muszę o tym opowiedzieć, no bo oczywiście, że w mojej letniej kosmetyczce i w torebce zawsze są perfumy. Takie moje ukochane, ulubione zapachy, ale nie noszę całych perfum, wiecie, takich dużych, tylko właśnie sobie przelewam, są tego typu specjalne Buteleczki, bardzo leciutkie, bardzo malutkie, czyli nawet w malutkiej torebce się mieszczą. Po prostu chowamy. Ale nam zapachniało tu pięknie. I właśnie takie typowo letnie zapachy można sobie ze sobą nosić. Albo małe trzydziestki wtedy noszę właśnie, albo jakieś takie miniaturki, które często się dostaje, gdy kupujemy duże zapachy, albo właśnie takie malutkie właśnie przelane. A skoro już pięknie letnio jesteśmy otuleni cudownym zapachem, to jeszcze malutki taki symboliczny kolor Wam na koniec zostawię. Bo tak jak Wam mówiłam, że nie maluję oczu, tak wyjątek robię latem, zwłaszcza jak jestem, nie wiem, na jakichś koncertach, festiwalach, gdzie można troszeczkę poszaleć i tylko właśnie o tej porze roku używam koloru w stosunku do oprawy oka. Ja w tym roku sobie takie przepiękne dwie kredki kupiłam. Eveline marka, znana na pewno wielu z Was, też bardzo dobra jakościowa, świetnie mi się oba te kolory sprawdzają. Jeden jest błękitny, który bardzo mocno tęczówkę oka mi podkreśla. Drugi taki fajny turkusowy. Wiecie, że w Venue mamy przepiękne turkusowe swetry moherowe, które ja wieczorem, latem właśnie używam. 1 do 1 jest ten kolor dobrany do nich. Także taka odrobinka koloru na koniec. Kochani, bardzo dziękuję za tą obecność Waszą tutaj w tym odcinku, za te nasze kolorowe szaleństwo makijażowe. Mam nadzieję, że spełniłam Wasze oczekiwania, pokazując po kolei te kosmetyki. Jeżeli miałybyście więcej pytań dotyczących samych kosmetyków, czy moich odczuć na temat ich stosowania, to po prostu zadajcie wszystko pod spodem w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. I też podzielcie się, bardzo proszę, czy tak jak ja dbacie o ochronę przed słońcem, czy tak jak ja odkryliście też Paese, czy w ogóle używacie tych kosmetyków. Podzielcie się, słuchajcie, swoimi wyborami. Zawsze im więcej takich fajnych polecajek, tym lepiej. Ja zresztą bardzo często korzystam z różnych poleceń, rekomendacji od różnych moich koleżanek. Za dziś bardzo dziękuję. Teraz robimy subskrybuję kanał, jeżeli jeszcze tego nie robiliście, a na pewno poproszę Was o serduszko to raz, a dwa właśnie o komentarz, choćby on miał być serduszkiem, pozdrowieniem, czymkolwiek. Pozwala nam to fajnie budować nasz kanał na YouTube. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień.